Zaczęłam pracę w Sunrise w 2012 roku i to było na pierwszym roku studiów doktoranckich. Może to się wydawać dziwne, ale właściwie od podstawówki chciałam w życiu pisać. Później pomyślałam, że fajnie by było do tego zarabiać z tego, więc zaczęłam się po prostu tym trochę mocniej interesować. Po prostu to lubiłam i czułam, że jestem w tym mocna. Na studiach pomyślałam też, że fajnie by było zacząć te umiejętności przekładać na jakiś konkretny zawód. I wówczas dowiedziałam się o czymś takim jak copywriting, a właściwie SEO copywriting. Okazało się, że akurat w Sunrise poszukują kogoś takiego, czyli SEO copywritera, więc złożyłam swoje CV, przyszłam na rozmowę rekrutacyjną i dostałam się. Jak rozwijała się moja praca w Sunrise? Na początku było trudno przestawić mi się z tego trybu pisania, jaki znałam, a znałam tryb trochę naukowy, czyli bardzo kwiecisty styl, długie, rozbudowane zdania, a okazało się, że w internecie zupełnie nie o to chodzi. Pisanie do internetu, a właściwie do użytkowników, polegało na tym, żeby stworzyć jasny przekaz, zrozumiały, a przy tym użyteczny. Z czasem nauczyłam się tworzyć teksty SEO i przychodziło mi to coraz łatwiej. I przy okazji też poznawałam nowe różne techniki. Z drugiej strony zaczynałam coraz więcej rozumieć, o co w ogóle w tym całym SEO chodzi. Czyli że tam są algorytmy Google, że trzeba pisać nie tylko pod te algorytmy, ale też dla użytkowników, odbiorców, klientów i przy okazji korzystać z języka marki. Z doświadczeniem zyskiwałam też coraz większe zaufanie moich przełożonych i w ten sposób zostałam koordynatorką projektów wewnętrznych w copywritingu, by po kilku miesiącach otrzymać właściwie taką propozycję nie do odrzucenia. Czym to było? To była propozycja, abym została specem od contentu w dziale marketingu. Dziś w pracy zajmuję się w dużej mierze nadal pisaniem, bo nie chciałam zrezygnować z tego, co tak naprawdę lubię robić nadal. Tylko jest pewna różnica. Moim klientem stała się moja firma. Nadal dużo rzeczy związanych jest z contentem, z pisaniem, natomiast biorę udział też w wielu innych projektach wokół employer brandingu, wokół tworzenia wizerunku marki, wokół strategii marketingowych, wokół komunikacji. Jest tego naprawdę dużo i tak naprawdę w każdym tygodniu pojawia się nowy projekt i mam szansę i przy okazji okazję współpracować z nowymi osobami, nie tylko w naszej firmie, ale też w ogóle w Bauer Media Group. I to jest po prostu fajne.
Co robię w wolnym czasie? Tak naprawdę wszystko, na co mam ochotę, bo po 8 godzinach zamykam komputer i zapominam o nim do następnego dnia. No, w przypadku weekendów nawet dłużej. Można mnie spotkać w parku, gdzie wyciąga mnie mąż razem z psami. Tak naprawdę uwielbiam kino i film, a przy okazji lubię też poznawać nowe smaki i szukać nowych knajp w Poznaniu. Jednak taką moją prawdziwą miłością, oczywiście poza mężem, jest podróżowanie, bo myślę, że nie ma nic fajniejszego niż taka wyprawa w nieznane.